Panie Jezu Chryste, dziękujemy Twojemu Najświętszemu Sercu za to, że otwarte jest dla nas i, i że możemy być z Tobą obecni w Eucharystii. Słyszeliśmy w ogłoszeniach dzisiaj, że możemy zyskać odpust zupełny, możemy w roku jubileuszowym, a także z okazji odpustu otrzymać to darowanie kar doczesnych za winy odpuszczone, ale jeszcze nie do końca odpokutowane. Wzbudźmy w sobie pragnienie zyskania odpustu, żeby dopełnić tych obowiązków. Przyjęło nas tak wielu Komunię Świętą, to piękny znak naszej miłości do Pana Boga i odżegnajmy się od wszelkiego przywiązania do zła, do zła. Ofiarujmy ten odpust za siebie czy za kogoś ze swoich bliskich zmarłych i odmówmy krótkie przepisane modlitwy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty w obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. W intencjach wskazanych przez papieża Leona. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Pomyślmy teraz o naszych intencjach, o, o intencjach Kościoła Świętego, módlmy się o powołania, w intencjach naszej Ojczyzny, o zgodę, o miłość w Ojczyźnie, w intencjach naszych osobistych i te intencje przedstawmy Panu Bogu przez litanię loretańską. Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Łaski Bożej, Matko Miłosierdzia, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, Matko Sprawiedliwości i Miłości Społecznej, Matko Nadziei, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Łaskawa, Panno Wierna, Zwierciadło Sprawiedliwości, Stolico Mądrości, Przyczyno naszej radości, Przybytku Ducha Świętego, Przybytku chwalebny, Przybytku sławny pobożności, Różo Duchowna, Wieżo Dawidowa, Wieżo z kości słoniowej, Domie Złoty, Arko Przymierza, Bramo Niebieska, Gwiazdo Zaranna, Uzdrowienie chorych, Ucieczko grzesznych, Pocieszycielko strapionych, Wspomożenie wiernych, Królowo Aniołów, Królowo Patriarchów, Królowo Proroków, Królowo Apostołów, Królowo Męczenników, Królowo Wyznawców, Królowo Dziewic, Królowo Wszystkich Świętych, Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo Rodzin, Królowo Pokoju, Królowo Polski, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę.
Ale no to wiecie, no to. Czekaj, tylko
Dobra, dzięki.
Niezwieszonej Ojca chwały, Syna Słowo wieku iste, z Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste, Tyś rodzica, Syn z wiek wieka, Tyś świat zbawić swoim zgonem. Przyjął krzyż człowieka, nie skarciłeś Panny Bożej, Tyś okruszył śmierci Skarb jej pościel męki Tobie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, chwałę Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Prosim słudzy łaski niegodni, wspomóż chodnych grzech co plami. Gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami. Ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam stroje. Zbaw, o Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rząd broń po wszystkie lata, prowadź w niebios błogie bramy. My w dzień każdy władco świata, imię Twoje wysławiamy. Po wiek wieków nieustannie, pieśń, co sławi Twoje czyny. O dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustce winy. Zjaw swą litość w życiu całym, tym, co rzeczą Twej opieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki.
Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus narodzony z Dziewicy Maryi i umęczony na krzyżu jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Wielbię Ciebie, w tym momencie, bo żywy chlebie masz w tym sakramencie.